Witaj w kolejnej lekcji. Do naszego filmu dodamy teraz muzykę i go wyeksportujemy. Jak się dodaje muzykę? Klikamy w przycisk dźwięk, potem dźwięki. Jesteśmy teraz w miejscu, w którym są foldery z różnymi gatunkami muzycznymi. Ja wejdę sobie w zakładkę pop i wybiorę jakiś utwór bez wokalu. Chodzi o to, żeby w tle coś tam sobie grało. Wybiorę na przykład ten kawałek. Zobaczmy teraz, że nasz utwór jest za długi w stosunku do naszego filmu. Jak go skrócić? Ustawiam tą białą pionową linię na końcu mojego filmu. Klikam podział i przycisk usuń. Teraz długość mojego filmu i długość utworu muzycznego jest taka sama. A, jeszcze zapomniałem przyciszyć mój utwór. Zaznaczam go, klikam przycisk głośność i tym suwaczkiem przesuwam w lewo. Ustawiam go na 10%. OK. Teraz eksport naszego filmu. Tutaj wielkiej filozofii nie ma. Wchodzimy w ten przycisk. Sprawdzamy nasze ustawienia. Rozdzielczość ma być 1080 pikseli.